Koniec cyborga. Słuchajcie, ogólnie Cyborg był takim youtuberem bardzo super fajnym i ogólnie szkoda mi bardzo go. Wystawił on na swój kanał takiego pewnego posta, gdzie opowiada on, że ma tam jakieś katastrofy, jakieś, nie wiem, o co tam chodzi, nie umiem tego nawet poprawnie wypowiedzieć, ale ogólnie bardzo mi szkoda tego cyborga i mam nadzieję, że powróci, chociaż napisał, że najprawdopodobniej ich filmów na kanale już nie będzie. Ogólnie daję link do wsparcia w komentarzu, mam nadzieję, że będziecie go wspierać. Ja ogólnie sam tam sobie coś tam wpłaciłem i ogólnie no bardzo mi szkoda go ma. Aha, i jeszcze chodziło mi o to, żeby on komuś oddał kanał, ale bardzo mało jest takich, słuchajcie, osób takich jak Cyborg, nie? Tak, no takich, co po prostu nagrywałem takie podobne rzeczy. Więc niestety bardzo mi szkoda go i tyle chciałem. Aha, jeszcze chciałam powiedzieć, że wcale nie robię tego filmu po to, żeby sobie podbić tam jakieś tam subskrypcje czy coś, po prostu chciałem to ogłosić i nawet niech ten film ma 0 wyświetleń, że tam jednym najważniejsze, żebyście po prostu go wspierali i no i zrozumieli po prostu.